Cześć kochani, z tej strony Kornelia. Witam Was w kolejnym słodkim vlogu. W dzisiejszym vlogu chciałabym Wam pokazać przepis na najlepszy krem maślany na bazie bezy szwajcarskiej. I tak, od razu powiem, nie należy do najsmaczniejszych, aczkolwiek musimy pamiętać o tym, że w dalszym ciągu jest to krem maślany. Od tego klasycznego kremu maślanego różni się tym, że dodajemy do niego dużą porcję bezy i dzięki temu ten smak masła jest delikatnie zniwelowany. Ten krem jest najlepszym kremem do dekoracji. Możecie nim obkładać tort bezpośrednio, możecie nim obłożyć tort, który następnie będziecie dekorować masą cukrową. Możecie z niego tworzyć kwiaty oraz napisy. Możecie naprawdę dość długo na nim pracować i nic nie będzie się z nim działo. To są naprawdę bardzo duże plusy tego kremu. Dlatego też chciałabym Wam pokazać dzisiaj przepis krok po kroku. Zaczynajmy!
Zacznijmy od tego, co będzie nam potrzebne do przygotowania jednej porcji kremu maślanego. Przede wszystkim rondelek z naczyniem na kąpieli wodnej. Pamiętajcie, aby Wasza miska nie dotykała powierzchni wody. Dodatkowo będziemy potrzebować mikser oraz jedną szklankę cukru, 4 białka, najlepiej w temperaturze pokojowej, oraz 300 g masła niesolonego, czyli takiego zwykłego ze sklepu, koniecznie w temperaturze pokojowej. Przechodzimy do robienia kremu. Zaczynamy od nastawienia rondelka tak, aby woda w środku zaczęła się grzać i wytwarzać parę. Następnie dodajemy 4 białka oraz szklankę naszego cukru. To wszystko zaczynamy mieszać i podgrzewamy do momentu, aż wszystko porządnie się połączy i rozpuści, a białka z cukrem delikatnie się podgrzeją, dzięki czemu się również zapasteryzują. W tym momencie musimy sprawdzić, czy cukier w pełni się rozpuścił. Najlepiej sprawdzić to poprzez roztarcie tego wszystkiego między dwoma palcami. W momencie, kiedy zrobimy to dokładnie tak i nie wyczujemy żadnych grudek cukru, to znaczy, że białka z cukrem są gotowe. Możemy przejść do przełożenia ich do misy miksera i następnie ubicia ich. Pamiętajcie o tym, aby uważać, żeby nie poparzyć się parą wodną. Robimy to bardzo ostrożnie. W momencie, kiedy wszystkie białka wylądują w misie miksera, zamykam mikser i nastawiam go na najwyższe obroty. Ubijam wszystko do momentu, aż beza się wystudzi. Pamiętajcie, to jest bardzo ważne, żeby beza się wystudziła, zanim zaczniemy dodawać masło.
Beza jest gotowa w momencie, kiedy jest przede wszystkim chłodna, kiedy się wystudzi. Sprawdzam, czy tak jest poprzez przytulenie mojej misy miksera z boków. Jeżeli nie czuję żadnego ciepła, jeżeli beza jest delikatnie chłodna, to znaczy, że jest gotowa. Powinna również wyglądać w ten sposób. Nie powinna tak zbyt lekko opadać ze szpatułki, powinna być sztywna i błyszcząca. W tym momencie zaczynamy dodawać masło. Masło dodajemy partiami, cały czas ubijając bezę na najwyższych obrotach. Zaczynam dodawać masło w temperaturze pokojowej, łyżka po łyżce. W momencie, kiedy dodam całe masło, w dalszym ciągu ubijam. Na początku krem będzie miał taką konsystencję, a później stanie się to. <laughs> Nie przestraszcie się w tym momencie. Nic się nie dzieje, tak ma być. Krem będzie wyglądał, jakby się zważył. On się nie waży. To jest moment, w którym krem zaczyna się finalnie łączyć. W tym momencie w dalszym ciągu ubijamy go na najwyższych obrotach miksera, aż do momentu, kiedy w pełni się połączy oraz będzie właśnie takiej konsystencji. Powinien być lekki, gładki i przede wszystkim mięciutki. Wiele osób jeszcze w trakcie ubijania zmienia końcówkę na tą mieszającą. Ja zostaję przy końcówce ubijającej i krem naprawdę dobrze wychodzi. Teraz możecie zobaczyć cały krem w misce.
Kochani, nasz krem jest gotowy. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik, że rozjaśniłam kilka Waszych wątpliwości. Pamiętajcie o tym, aby wystudzić bezę. To jest ten najważniejszy moment kremu, zanim zaczniecie dodawać masło. Bezę studzimy poprzez ubijanie jej aż do momentu, kiedy misa stanie się chłodna. Tym kremem możecie dekorować torty, babeczki i ciasta. Możecie go też również barwić. Ja polecam barwienie go barwnikami w proszku lub w żelu. Tak szczerze odradzam te barwniki z marketu. Najlepiej zainwestować i rzeczywiście kupić je online, ponieważ krem może rzeczywiście się rozwarstwić, jeżeli dodacie ten barwnik z marketu, który jest mało skoncentrowany, a musicie dodać go dużo. Aczkolwiek możecie próbować. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawicie łapkę w górę lub subskrypcję oraz dacie znać w komentarzu, co o tym sądzicie. W kolejnych filmikach będę Wam pokazywać, jak udekorować tort ombre tym właśnie kremem. Do zobaczenia w kolejnych słodkich vlogach.